Oh, the times was hard and the wages low.
Leave her, Johnny, leave her.
And the group was bad and the gates did blow.
And it's time for us to leave her.
Everybody!
Leave her, Johnny, leave her. Oh, leave her, Johnny, leave her. For the voyage is down and the gales don't blow. And it's time for us to leave her. Leave her, Johnny, leave her. Oh, leave her, Johnny, leave her. For the voyage is down and the winds don't blow. And it's time for us to leave her.
Oczy jaśnie, że stary rzekł:
Rzuć ją, Johnny, rzuć ją,
że zaraz nam wystawi czek.
A że na nas czas, więc rzuć ją.
Wszyscy!
Rzuć ją, Johnny, rzuć ją. O, rzuć ją, Johnny, rzuć ją. Bo podróży już kres i wiatr przestał dąć, a że na nas czas, więc rzuć ją. Rzuć ją, Johnny, rzuć ją. O, rzuć ją, Johnny, rzuć ją. Bo podróży już kres i wiatr przestał dąć, a że na nas czas, więc rzuć ją.
O, pchasz i pchasz, a cieknie w kurcz.
Rzuć ją, Johnny, rzuć ją.
Choć usrasz się, nie zapchasz dziur.
A że na nas czas, więc rzuć ją.
Razem!
Rzuć ją, Johnny, rzuć ją. O, rzuć ją, Johnny, rzuć ją. Bo podróży już kres i wiatr przestał dąć, a że na nas czas, więc rzuć ją.
Jeszcze raz!
Rzuć ją, Johnny, rzuć ją. O, rzuć ją, Johnny, rzuć ją. Bo podróży już kres i wiatr przestał dąć, a że na nas czas, więc rzuć ją.
Oh, the times was hard and the wages low.
Leave her, Johnny, leave her.
And the group was bad and the gates did blow.
And it's time for us to leave her.
Everybody!
Leave her, Johnny, leave her. Oh, leave her, Johnny, leave her. For the voyage is down and the winds don't blow. And it's time for us to leave her.
Leave her, Johnny, leave her. Oh, leave her, Johnny, leave her. For the voyage is done and the winds don't blow, and it's time for us to leave her.